Nadal używasz naczyń kuchennych z toksycznymi powłokami? Wypróbuj tę importowaną z Japonii żeliwną patelnię. Jest ona wykonana z naturalnego żelaza o wysokiej czystości i została ręcznie wykuta 100 tysięcy razy. Osiąga naturalny efekt nieprzywierający. Kiedy smażysz na niej ryby lub jajka, nie musisz dodawać oleju. Nie przywiera do patelni i nie przypala się. Bez powłok chemicznych nie uwalnia również szkodliwych substancji do żywności, dzięki czemu jest bezpieczniejsza i zdrowsza niż naczynia powlekane. Gotowanie na żeliwnej patelni może również uzupełniać żelazo potrzebne organizmowi, pomagając w leczeniu anemii. Patelnia ta szybko się nagrzewa, co może skrócić czas gotowania, zaoszczędzić energię, a jednocześnie zablokować składniki odżywcze i smaki żywności, dzięki czemu potrawy są smaczniejsze. Nadaje się do różnych metod gotowania, takich jak smażenie, podsmażanie, duszenie i gotowanie. Dzięki głębokiemu azotowaniu nie ma dymu ani rozprysków podczas gotowania, co czyni go bezpieczniejszym i czystszym. Co więcej, jest odporny na rdzę i trwały, a jego żywotność wynosi do 50 lat. Jest również bardzo łatwa w czyszczeniu. Wystarczy przepłukać ją wodą, a będzie wyglądać jak nowa. Patelnia jest lekka, a kobiety mogą z łatwością obsługiwać ją jedną ręką. Aby zwiększyć sprzedaż, możesz skorzystać z 50% zniżki, jeśli kupisz ją teraz. Otrzymasz również bezpłatną pokrywkę z czerwonego drewna cedrowego i 10-letnią gwarancję. Do końca promocji pozostały tylko 2 godziny. Nie przegap jej.